Cześć, zgodnie z obietnicą wrzucam filmik, w którym uporządkujemy sobie trochę wiedzę matematyczną, po to, żeby no, łatwiej i więcej, żebyśmy mogli zrozumieć na e, fizyce. Pierwsze pojęcie to jest pojęcie funkcji. Funkcja to jest coś, co cały czas z tego korzystaliśmy, tylko nie mówiliśmy, że to się tak nazywa. Funkcja to jest jakaś zależność. Czyli mamy jakieś dwie wielkości, które na matematyce je sobie nazwiemy na przykład y i x. I wartość tego y zależy od wartości tego x w jakiś sposób. Czyli na przykład jeśli x jest taki, to y jest taki. Jeśli x jest taki, to y jest taki. A jeśli x jest taki, to y jest taki. Żeby podkreślić to, to będziemy sobie pisać, że y od x zależy. Czyli y w funkcji x. No i to, co my chcemy zrobić, żeby zobaczyć, żeby sobie na przykład policzyć w przyszłości, jak to się zachowa, e, albo ocenić, jak, jak bardzo się tutaj zmieniło, a, albo cokolwiek, wyciągnąć informacje o tej funkcji, bo to mogą być na przykład informacje, nie wiem, o zmianie, y, tu mogą być wartość złotówek od czasu dla jakiejś tam akcji, y, które kupujemy. To może być cokolwiek, żeby, albo parametry pogody, jak temperatura się zmienia w zależności od dnia albo koncentracji dwutlenku węgla. Cokolwiek od czegokolwiek może zależeć, czyli być tego funkcją. I teraz, żeby zrozumieć, jak to się zachowuje, albo jak się będzie zachowało, to musimy poznać równanie tej funkcji, czyli że y od x równa się coś. No i teraz my na fizyce już yy, mieliśmy kilka funkcji, tylko na, na przykład badaliśmy, jak prędkość zmieniała się z czasem. Czyli badaliśmy, wy, robiliśmy wykresy funkcji, prędkości w funkcji czasu i tak samo robiliśmy wykresy położenia czy przemieszczenia, już niech będzie drogi w funkcji czasu. I przypomnijmy sobie, dla ruchu jednostajnego. Dla ruchu jednostajnego mówiliśmy, że prędkość od czasu nie zależy. Czyli po prostu v od t równa się v zero. W każdym momencie t wartość jest taka sama. I wtedy mówiliśmy, że jak zmieniała się droga w czasie, przyrastała proporcjonalnie. Czyli droga przebyta na przykład przez samochód jadący ze stałą prędkością V zero to była V zero razy t. Czyli po takim czasie t mamy taką przebytą drogę, po takim czasie t mamy taką przebytą drogę. Dwa razy więcej drogi, <laughs> dwa razy więcej minęło czasu, dwa razy dłuższą drogę przejechaliśmy. Czyli jak jedziemy, nie wiem, biegniemy sobie równomiernie w maratonie, nie wiem, pięć kilometrów na godzinę, to po pierwszej godzinie przebiegniemy pięć kilometrów, po drugiej dziesięć, po trzeciej piętnaście i tak dalej. Ale e, mówiliśmy też o ruchu na przykład jednostajnie przyspieszonym, czyli prędkość w funkcji czasu zmieniała się w taki sposób, że v od t to było jakieś przyspieszenie stałe razy t. Czyli ruszyliśmy z miejsca i przyspieszamy. Na przykład upuszczamy kulkę i ona leci coraz szybciej, się rozpędza. I po pierwszej sekundzie ma na przykład porusza się z prędkością metra na sekundę, po dwóch sekundach z prędkością dwóch metrów na sekundę i tak dalej. W związku z tym droga, jaką na przykład ta spadająca kulka pokonuje, jak ją puszczamy, skoro na początku ma małą prędkość, to w pierwszej chwili przebyła małą drogę. No ale już się rozpędziła, więc w następnej sekundzie przebędzie większą drogę, w następnej jeszcze większą i jeszcze większą. I coraz większą. Więc tu mówiliśmy, że zależność drogi od czasu dla czegoś, co się porusza z jednostajnym przyspieszeniem a zero, wynosiła A T kwadrat przez dwa. No i teraz to, co tutaj tak naprawdę widzimy, to są właśnie funkcje. To nawet widzimy tutaj trzy funkcje matematyczne. Jeśli teraz zapomnimy na chwilę, że to jest jakaś tam prędkość, czas i tak dalej i wrócimy do naszego y i x, to mamy trzy zależności. Pierwsza zależność to jest <laughs> brak zależności, znaczy zależność jest taka, że funkcja jest stała. Druga jest taka, że funkcja zmienia się proporcjonalnie, a trzecia jest taka, że funkcja zmienia się proporcjonalnie do kwadratu. Tylko zrobię sobie miejsce, żeby nie zasłaniać. Więc teraz te trzy funkcje. W tym wypadku powiemy, że y od x równa się jakieś y zero, no bo nie zależy od x. W tym wypadku powiemy, że y od x to jest jakiś współczynnik k razy x, a w tym wypadku y od x to jest też jakiś tam współczynnik razy x kwadrat. I teraz to, innymi słowy, nazywamy, no mówimy, że to jest funkcja stała.
I teraz to będzie dla nas funkcja liniowa, a to będzie funkcja kwadratowa. Teraz dlaczego liniowa i kwadratowa? Przejdźmy sobie do programu. To jest bardzo fajny program, się nazywa GeoGebra. Tu możemy narysować sobie wykresy tych funkcji. Dlaczego funkcja liniowa nazywa się liniowa? Bo jeśli zrobimy sobie wykres y od x, to widzimy linię. Widzimy linię prostą. Możemy w tym programie pobawić się i zobaczyć, co się stanie, jeśli, wykres, jeśli zmienimy troszkę parametr tej funkcji. Czyli na przykład zrobimy sobie dwa x. Albo zrobimy sobie jedna piąta x. Yy, a, wróć, zrobiłem s, a nie x. Mój błąd. Yy, na przykład jedna piąta x. O. Co teraz widzimy? Znowu, jeśli myślimy sobie na matematyce, mamy y i x. Pomyślmy teraz, że to jest wykres prędkości od czasu. Czyli na osi, yy, na osi pionowej mamy prędkość, a na osi poziomej mamy czas. Czyli to są sekundy, a to są metry na sekundę. Czyli co my tak naprawdę widzimy? Że ten parametr, który tutaj stoi, jedynka, dwójka albo jedna piąta, co to tak właściwie jest? To jest w tym momencie przyspieszenie tego ciała. Jeśli przyspieszenie wynosi jeden metr na sekundę kwadrat, to mamy tą funkcję zieloną. To znaczy, że po pierwszej sekundzie prędkość ciała to jest jeden metr na sekundę, po pięciu sekundach to jest pięć metrów na sekundę kwadrat, yy, na sekundę. Jeśli przyspieszenie wynosi dwa metry na sekundę kwadrat, to znaczy, że po jednej sekundzie będą dwa metry na sekundę, a po trzech sekundach dwa razy trzy, sześć metrów na sekundę. Jeśli przyspieszenie to jest jedna piąta, no to dopiero po pięciu sekundach to ciało osiągnie prędkość metra na sekundę. Czyli widzimy, że ten parametr stojący przy x mówi nam o tym, jakie jest nachylenie tej krzywej. Im większe nachylenie, w sensie tym bardziej stromo, czyli tym większa wartość tego parametru a, to znaczy, że przyspieszenie jest większe. Ale jeszcze uwaga, przecież jeśli mamy ciało, na przykład samochód, no to może być tak, że my jedziemy ze stałą prędkością i dopiero w pewnym momencie przyspieszamy. Czyli może być tak, że my sobie mieliśmy jakąś stałą prędkość, na przykład pięć metrów na sekundę i dopiero do tego zaczęliśmy przyspieszać z prędkością, z przyspieszeniem na przykład dwóch metrów na sekundę kwadrat. I co teraz yy, widzimy? Znowu kres, prostą kreskę, w sensie znowu funkcję liniową, ale ona zaczyna się od jakiejś prędkości początkowej v zero. Czyli yy, Wracając do naszych funkcji, to jest tak, jakbyśmy o, mieli wykres prędkości od czasu i jest powiedziane, że zaczynamy z prędkością V zero i teraz dopiero naciskamy gaz. Czyli jedziemy na przykład, jedziemy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, wjeżdżamy w tym momencie, jak zaczynamy nasz pomiar, wjeżdżamy, wyjeżdżamy z miasta i mamy prawo jechać do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc przyspieszamy dość spokojnie, naciskając gaz i poruszając się ze stałym przyspieszeniem. No, więc taki jest sens tego parametru y, wolnego. Y, no ale wszystko to są funkcje liniowe. No i teraz uwaga, właśnie ogólna y, postać. Ogólna postać y, funkcji liniowej to jest y od x równe ax plus b. I to jest funkcja liniowa. Jeśli mówimy, że to jest na przykład prędkość od czasu, to z tego nam się robi prędkość początkowa w metrach na sekundę dodać yy, na przykład właśnie przyspieszenie początkowe razy czas. Dobra, ale teraz yy, idziemy do funkcji kwadratowej. Jak ona wygląda na wykresie. Jeśli sobie x, x sobie zostawimy, a teraz zrobimy x razy x. No i co mamy? Parabolę, czyli funkcję kwadratową. Czyli teraz widzimy, że jeden razy jeden daje jeden, ale dwa razy dwa daje cztery. A trzy razy trzy da nam, no domyślamy się, dziewięć. Co teraz warto, na co warto zwrócić uwagę? No, że minus jeden razy minus jeden też daje jeden, a minus dwa razy minus dwa daje nam minus cztery. Więc ta funkcja ignoruje znak, czy coś jest war- wartością dodatnią czy ujemną. Ta funkcja wygląda yy, tak samo. No i teraz, co będzie nam zmieniał parametr przy tej funkcji? Na przykład jeśli zrobimy dwa x kwadrat, to co otrzymamy? Tak, dwa x kwadrat. dwa x, yy, a nie kliknąłem i mi się nie pisze. dwa x yy, kwadrat będzie oznaczało funkcję, która też jest funkcją yy, kwadratową, ale dużo bardziej stromą. Czyli dla jedynki to będzie dwójka, dla dwójki to będzie... Co to będzie dla dwójki? Ósemka.
Jeśli natomiast zrobimy sobie, powiedzmy, że naciskamy pedał gazu yy, i yy, ale bardzo powoli, czyli przyspieszenie to będzie na przykład jedna dziesiąta w tym wypadku x yy, kwadrat. Też mamy parabolę, tylko dużo, dużo, dużo wolniej rosnącą. Ale po raz kolejny widzimy, że to ten parametr, czy to jest jeden, dwa czy jedna dziesiąta, on nam mówi o tym, jak będzie się y, zmieniać jakaś wartość, którą chcemy obserwować. Na przykład prędkości, na przykład drogi, na przykład przyspieszenia. Teraz yy, wrócimy sobie do yy, naszych funkcji. Yy, pozbędziemy się yy, funkcji liniowej. Zobaczmy teraz, co się stanie, jeśli mamy yy, dodatkowy parametr, czyli jeśli mamy x razy x, ale na przykład plus coś. To tak, tak jak funkcja liniowa. Dodanie tam na przykład plus dwa sprawia, że no w zerze zero razy zero plus dwa daje nam dwa. dwa razy dwa plus dwa to dwa razy dwa to jest cztery, plus dwa to jest sześć. Więc w ten sposób nam się ta funkcja yy, przesuwa. Jak to się ma do yy, fizyki? No to jest znowu, ogólnie mówiąc, funkcja kwadratowa y od x ma postać jakiś parametr razy x kwadrat, dodać y, jakiś parametr razy x, dodać y, wyraz wolny. Ale jeśli mówimy na przykład, że to jest droga od czasu, no to to jest nasze at kwadrat przez dwa, ale mogło być tak, że my zaczęliśmy przyspieszać już jadąc pręd- jakąś prędkością, więc mamy v zero razy t, ale też jeśli my mierzy, chcemy zmierzyć na przykład całą drogę, jaką przebyliśmy w trakcie ruchu, to może być tak, że ju, już przejechaliśmy ileś kilometrów i dopiero teraz zaczynamy y, y, mierzyć to dalej. Więc to jest bardziej ogólna postać, z której my sobie wybieramy y, y, jakieś fragmenty. Ale teraz widać, że to jest postać czysto matematyczna, a to jest postać fizyczna funkcji liniowej. To jest funkcja liniowa. A tu mamy taką postać ogólną, matematyczną, a tu jej przykład fizyczny funkcji kwadratowej.
Dobra, to to są pojęcia, które y, mam nadzieję, że są w miarę łatwe do przyswojenia, bo to jest właściwie nazwanie tego, co już wcześniej y, robiliśmy. Y, tylko teraz wiemy, że to jest zależność stała, to jest zależność liniowa, to jest zależność kwadratowa. A do tego yy, widzimy, że tu jeszcze w sumie możemy sobie dopisać, że to jest x do potęgi zerowej, czyli jeden. To jest po prostu wyraz wolny w momencie, kiedy a wynosi yy, zero. Dobra, to mamy funkcję liniową, mamy funkcję kwadratową. Teraz po co nam to? Po to, że na funkcjach możemy wykonywać pewne operacje. Tak jak potrafimy wykonywać operacje na liczbach, tak samo potrafimy wykonywać operacje na funkcjach. Czyli potrafimy wykonywać jakieś operacje na liczbach. Na przykład mamy liczbę, e, nie, mamy a równe pięć, b równe siedem. Albo dobra, dwa, żeby nie było za trudno. I mamy, możemy wykonywać operacje, na przykład a plus b, no to jest pięć plus dwa równa się siedem, czyli to jest jakaś operacja sumy. Ale możemy wykonać taką operację matematyczną, na przykład jak potęgowanie. I a kwadrat to wyjdzie nam pięć kwadrat, czyli dwadzieścia pięć. E, możemy równie dobrze, yy, weźmy sobie, o, że c to będzie nie wiem, szesnaście. Możemy sobie zrobić operację matematyczną dzielenia. Podzielić liczbę c przez liczbę b, czyli dostaniemy szesnaście przez dwa, czyli dostaniemy osiem. Ale znamy też inne operacje matematyczne, na przykład pierwiastkowanie. No i pierwiastek z c to będzie pierwiastek z szesnastu, to będzie cztery. Dlaczego? Bo cztery kwadrat to jest szesnaście. Więc wykonywaliśmy operacje matematyczne na liczbach. Dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia, potęgowania, e, pierwiastkowania e, i tak dalej. No i teraz rzecz w tym, że, że tak samo jak na liczbach, na li, liczba, liczbach wykonywaliśmy operacje na liczbach, to możemy również wykonywać operacje na funkcjach. No i nie muszę przekonywać, że znajomość operacji na liczbach jak dodawanie jest pożyteczna w życiu. To tak samo operacje na funkcjach są również bardzo pożyteczne. Teraz dlaczego? Bo na przykład jeśli mamy jakąś y, dowolną funkcję, niech będzie na przykład funkcja e, liniowa. Niech będzie, że to jest na przykład prędkość od y, czasu.
Czyli wiemy, że v od t równa się a <coughs> zero razy t. To teraz jaką my możemy wykonać operację na takiej funkcji? Możemy na przykład wziąć tą funkcję i policzyć jej pole pod wykresem. Już kilka razy to robiliśmy właśnie tak ręcznie. Na przykład ręcznie policzyliśmy, że no przecież to jest pole yy, trójkąta. Czyli jeśli tu jest t, to znaczy, że ten odcinek, on ma długość, no jakieś powiedzmy tam, nie wiem, t zero, a ten odcinek ma wysokość jakieś v zero równe a zero, a zero razy y, t. Czyli pole powierzchni tego trójkąta y, to jest wysokość, czyli v zero, czyli a zero razy t, razy podstawa tego trójkąta, czyli razy t. No i to jest trójkąt, więc dzielimy to przez dwa. I dostaliśmy zależność at kwadrat przez dwa. A zero t kwadrat przez dwa. I, i stąd y, stwierdziliśmy, no, że w takim razie droga, jaką y, przebywa ciało y, w trakcie ruchu jednostajnie przyspieszonego, no to jest funkcja kwadratowa. Droga od czasu to jest at kwadrat przez dwa. I o, czy to jest droga od czasu? Tu jest czas. No i zrobiliśmy to sobie ręcznie. Tylko że teraz ta operacja, to, to, czyli obliczenie pola pod krzywą, obliczenie pola pod y, jakąś funkcją pozwoliła nam znaleźć jakąś inną wielkość fizyczną. Obliczyliśmy pole pod krzywą opisującą prędkość od czasu i dowiedzieliśmy się, jaka jest zależność drogi przebytej przez to ciało od czasu. No i teraz taką operację wykonaliśmy tutaj ręcznie, ale ona się ładnie nazywa całkowaniem. To jest obliczanie całki. Czyli my tak naprawdę obliczyliśmy całkę z funkcji prędkości, żeby otrzymać funkcję drogi. Więc zapisuję tu słowo całka. Tam graficznie ją interpretujemy jako pole pod krzywą. Ale w drugą stronę e, możemy również działać i wiedząc, e, znaczy właśnie chodzi o to, że jak ktoś zna tę funkcję, to to, to, to wie, że widząc taki wykres prędkości od czasu, wiadomo, że wykres przyspieszenia od czasu będzie miał postać o taką, że tu będzie jakieś A zero. I też jak, jak my doszliśmy do tego, że jeśli przyspieszenie jest stałe, to prędkość będzie liniowa, no bo też liczyliśmy sobie pole tutaj pod wykresem. No i po prostu pole tego to było czas, tu jest pole prostokąta, że to jest czas razy wartość tego przyspieszenia, A zero razy t. Czyli obliczając pole pod wykresem przyspieszenia, obli- otrzymaliśmy zależność opisującą zależność prędkości od przyspieszenia. Czyli my tutaj również całkowaliśmy. Scałkowaliśmy przyspieszenie, żeby otrzymać prędkość i scałkowaliśmy prędkość, żeby otrzymać drogę. Ale w drugą stronę można również działać. Widząc na przykład tylko drogę. Na przykład mamy, nie wiem, z G P S a mamy wykres. Co, co jakiś czas zapisują się punkty, widzimy, jaką drogę przebywaliśmy. My możemy na tej podstawie stwierdzić, jak zmieniała się prędkość w czasie naszego ruchu. A widząc, jak zmieniała się prędkość, na przykład jeśli widzimy, że prędkość cały czas jest stała, no to na tej podstawie stwierdzamy, że przyspieszenie wynosi zero. Jeśli widzimy, że prędkość zmienia się liniowo z czasem, to na tej podstawie stwierdzimy, że przyspieszenie w takim razie no, musiało być niezmienne w czasie. A jeśli prędkość, nie wiem, raz rośnie, raz maleje, albo maleje szybciej, maleje wolniej, to z tego wywnioskujemy, że przyspieszenie też musiało się zmieniać w czasie. No i teraz to jest operacja liczenia pochodnej funkcji. I tak samo tutaj trzeba obliczyć pochodną funkcji. I teraz dlaczego w, na lekcjach zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie funkcjami, dlaczego zajmowaliśmy się tylko i wyłącznie ruchem jednostajnym i jednostajnie przyspieszonym? Dlatego, że w przypadku ruchu jednostajnego i jednostajnie przyspieszonego byliśmy w stanie no, na palcach policzyć sobie, jaka była, jakie było pole pod wykresem. Czyli widząc wykres prędkości od czasu, stwierdzaliśmy, że to jest prostokąt, wykres drogi od czasu to będzie zatem linia prosta. Tak? Stąd to wydumaliśmy, że S to będzie V razy T. A mając wykres na przykład taki, no widząc, że to jest trójkąt, no to wydumaliśmy, że pole pod trójkątem, no to jest S równa się A T kwadrat przez dwa. No dobra, ale teraz yy, pytanie, co jeśli mamy na przykład, powiedzmy, że przyspieszenie ciała zmienia się w czasie. Na przykład, że przyspieszenie od czasu to jest jakiś współczynnik K razy T. Czyli na przykład zbliżamy się, niech będzie, że pole elektryczne przyciąga cząstkę, albo siła grawitacji przyciąga masę. I im jesteśmy bliżej, tym mocniej nas przyciąga. Czyli w trakcie ruchu przyspieszenie się zmienia. No i teraz, dlaczego tego nie omawialiśmy na lekcji? Dlatego, że o ile jesteśmy w stanie łatwo stwierdzić, że prędkość od czasu, prędkość od czasu to będzie co? Pole tego, pole tego to jest, tu mamy czas t, a tu mamy wysokość trójkąta k razy t. Czyli pole tego to jest K T kwadrat przez dwa. Tak? Pole trójkąta. Czas razy przyspieszenie, a przyspieszenie to jest k razy t. K razy t razy t, a ponieważ to trójkąt, to przez dwa. Czyli widzimy, że zależność prędkości od czasu v od t to będzie to k t kwadrat przez dwa. No i w tym momencie, no dlatego tego nie omawiamy w szkole, że w tym momencie nasze możliwości matematyczne się kończą. No bo jak obliczyć pole czegoś takiego, no jeśli nie możemy sobie napisać, że to jest pole, nie wiem, trójkąta. No i teraz ja napiszę z kosmosu, że S od T w tym wypadku e, to będzie takie dużo, dużo stromsze. Mm, ja widzę, że S od T to będzie K T do trzeciej przez sześć. Ale dlaczego? Dlaczego akurat K T kwadrat, K T do trzeciej przez sześć? Bo wykonałem całkowanie tej funkcji. Tylko wykonałem je już w głowie, bo wiem, jak się całkuje, ale dzięki, dzięki temu, że wiem, jak całkować, mając dowolny wykres, mogę przejść do dowolnego innego. Teraz widząc coś takiego, gdybym miał właśnie sygnał z G P S-u i bym zobaczył coś takiego, to bym obliczył sobie pochodną i bym wiedział, że zależność od prędkości jest taka. Więc dobra, całe to to była, wszystko to to była e, wprowadzenie bardzo ogólne w temat funkcji, ustalenie, że mamy funkcje liniowe i kwadratowe i znamy ich e, postać i w GeoGebrze się nimi bawimy.
I pokazanie, po co nam są całki i pochodne. Więc mam nadzieję, że ta agitacja była dość y, przekonująca, żeby zobaczyć, że y, warto tych pojęć całek i pochodnych się nauczyć. A jak? To oddzielny filmik.